Cześć, witajcie. Dzisiaj Wam pokażę na szybko doświadczenie. Ta gleba jest orana. Ta gleba jest z mojego pola już 2 lata nieorana. Ta gleba też jest z mojego pola już 4 lata nieorana. Ta gleba też jest z mojego pola i już jest nieorana przez 6 lat. O co chodzi w tym doświadczeniu? Ukazać Wam trwałość agregatów glebowych. Proste bardzo doświadczenie. Nie wiem, czy widzicie, tutaj się cały czas z tej grudki sypie, rozpada się, sypie się na dół ziemia. O. Już tej grudki nie ma. Ta kolejna grudka, którą wkładałem, była 2 lata, pole było już nieorane i było przez miedzę tylko wzięte, mniej więcej 2 metry, czyli wpływ tutaj było z innych pól brane, także już może zawartość próchnicy być inna i tak dalej, no ale mimo wszystko te dwie były no, 2 metry od siebie pobrane. I zobaczcie, te grudki stoją, tamtej już nie ma. Bardzo proste doświadczenie. I co się z tym zwiąże? Właśnie to, że deszcz nie niszczy aż tak struktury gleby. Dwa, że tak jak tutaj piasek się, no powstaje zjawisko mikroerozji, rozmywa się, wymywa te właśnie cząstki ilaste, wymywa składniki pokarmowe głębiej, no bo ta gleba się rozpada, po prostu rozpada się. I kolejna kwestia, także zagęszczenie gleby. Jeżeli te agregaty są trwałe, no warunki wodno-powietrzne gleby są tak jakby trwalsze, no dużo trwalsze, no bo wiadomo, deszcz tego nie niszczy, a tak jak tutaj piasek woda zagęszcza, ubija, przez co no, gleba potrzebuje spulchnienia. Spulchnieniem niszczymy życie biologiczne, no i cały cyrk się cały czas nakręca.
Widzicie? Tutaj najmniej pod spodem jest właśnie na tej glebie, która jest 6 lat nieorana. No mówię, tutaj no jedynie co, że te dwie próbki są z innej troszkę lokalizacji, kilkaset metrów dalej, także no może troszkę wpływ gleby, no ale mówię, te dwie były 2 metry obok siebie pobrane. Dobra, na razie tyle, dzięki, cześć.